Zapierdolę, kurwa. Nie, to pierdolony.
Kluczyki tam masz, Rufcio.
Chodź tutaj, Bartek.
Tasta!
Chodź daj. Chodź daj, nie będziesz się podnosił. Chodź daj, kurwa, bo ci pierdolę.
No idź, Bartek, pomóż mu wstać.
Tam masz kluczyki po...
Chodź!
Weź.
Idź, pomóż mu wstać. Idź, nie wstanie.
Chodź, kurwa, Bartek, chodź tutaj.
Będzie lekko, będzie tańczył teraz. No idź, podnieś go. No będzie nagrywać, to będzie się wypierdalał.
Bartek!
Patrz, o, idzie. Cio.
Nie przyjdziesz?
Ja jestem Maciek, nie Bartek.
Nie przyjdziesz?
A ja jestem renifer.
Nie chodź. Chuj mi dupę, kurwa, ja sam się
Tam masz kluczyki, Robcio.
Chuj mi dupę, kurwa.
Lusterko w ogóle leży.
O coś tam, bo tu nagrywamy.
On już się dwa razy bił.
Poszedł. Stary pole. To lusterko odkręcił.
Ja pierdolę, ja się najebałem.
Ścigamy się, Rufcio?
Zresztą nie jedzie na repeter, bo się zabije.
A ty siadaj, kurwa.
On nawet nie może utrzymać człowieku.
Gdzie mam kluczyki?
Na mnie.
No, no dobra.
To nie gadacie trochę.